Siemanko ludziska, w drugim odcinku nowego sezonu w Fortnite, z tej strony Seba nagrywa i widzowie, dzisiaj sobie zrobimy odwiedzanie map, czyli będziemy musieli odwiedzić tyle nowych lokacji, ile tylko możemy. Myślę, że damy radę, no wszystkich nie damy rady na pewno, no bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, jeszcze 11 nie odkryłem. Odkryłem już 5. To 16 miejsców. Aha, dobra, okej. Także no zależy, jak będzie lecieć bus, no i polecimy jak najdalej, żeby było jak najłatwiej. No. Dobra, jesteśmy w gierce, ludzie. I mamy, widzowie, ten nowy kilo, który można zdobyć. Mamy go. Mamy diamenta, więc sobie na diament zostawiliśmy. Właśnie, no w tym my możemy polecieć na przyjemny park. Jak najbardziej. Ten ścianę wleciał, ale go wbiło! Bye bye. Goodbye. O ty dziadu. O ty dziadu. No kurde, bieganie mi się skończyło. O, dobra, teraz będziesz miał. Co jest? Aha, nie działa. No to na park lecimy. Na przyjemny park. Ale fajnie ten bus wygląda. 999 to jest liczba na busie. Aha, 999. Gracz tu zbytnio dużo nie leci. Ale w tłumie, znaczy tam z tyłu, że widzę, że... No, lecą, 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 lecą. Mamy pompę. Mamy Tomigana.
O kurde, to jest już domek. Okej, tutaj idzie już gracz jakiś. Mam nadzieję, że nie za bardzo uzbrojony. Nie idzie, nie idziesz. Kurde, kolejny gracz idzie. Mi się zaczyna kończyć ammo. Od pompy też. Aha, tu jest jeszcze przejście, nawet nie wiedziałem. Możemy już tam iść. Dobra, auto.
Jezu, jaki samochód dziwny. Dziwny samochód. To jest kamień? Dobra. Mamy to. Okej, dobra. Zaraz idziemy na następną miejscówkę. Na furię. Dobra, dawaj na furię. Lecimy tam. Come on. Okej, jedziemy. No, tam się leją, leją, dobra, leją. Chyba tam idę. Ale łatwo, dobra. Nie no. Tego wezmę. O, ale kurde! Skąd on miał taką mocną pompę? Epika miał, kurde. Skąd on go ma? Że jeszcze go pokonałem na luzie. Dobra. Okej, wezmę sobie lepszy samochód, bo ten jest poobijany. O, tam jest gracz. O ty. Dobra. Okej, całe ammo zebrane. A, czyli to jest takie jakby pola uprawne. Czyli to jest oparte na polach uprawnych. Zaraz tam możemy. O Jezu, to jest kilometr stąd. Ło, to mamy trochę przerąbane. Nie wiem, czy zdążymy do strefy, ale... Czy ktoś do mnie strzelił? Nie, dobra, wydawało mi się.
A jednak, a jednak. To skąd? A to stamtąd chyba. Idziemy do niego. To jest dwóch ich. Dobra, pierwszy. Gdzie drugi? Dawaj. Szybko go znaleźć, bo nie mam całego dnia. Tam poszedł klepać? Czy co? O, ja koronę! Ty, ja koronę słyszę. O kurde. To się troszeczkę boję. Dobra, olejmy go. Ej, no teraz z powrotem strzela. A tam jest, tam jest. Dobra, widzę go. Ale ty chyba. To nie jest byle kto. A! Nie! Ktoś tam rozwalił. A nie, to mój, to tylko mój samochód. Bo on go wcześniej rozwalił. A! Przeżyliśmy! Bambikami nie jesteśmy. Dobra. 5 HP mi zostało. Już nie. O ja pierdzielę, ale się przestraszyłem, kurde. Typo nie był byle kim, a zwłaszcza, że miał koronę, którą teraz zebrałem. No właśnie. Czekaj. No to się idzie? A jest, coś faktycznie jest. Możemy go zabić. O, ma przystawkę. Ej, czym my teraz pojedziemy? O nie, to jest jego bot! Żałuję, że go zaatakowałem. Nie, teraz on go poinformuje i muszę spierniczać. Nie no, jest jakiś samochód, ej. Auta nie ma? Błagam. Tam jak ten typek zostawił auto, tylko się boję tam podejść w ogóle. No dobra, zaryzykuję. On motorówką podjechał, no bez kitu, nie? On sobie podjechał motorówką tutaj. Tutaj motorówką podjechał, no brawo. Kurde, fajny środek transportu po ziemi. XD. No nie, teraz całą drogę bez auta. No żarty chyba sobie stroicie. To jest jedyna miejscówka, która jest w strefie, której jeszcze nie odwiedziłem. Nie no, nie chce mi się teraz tych przystawek zużywać, no ale teraz nie muszę. No jak to nie dosięgnąłem? No niemożliwe. O, patrz, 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 patrz. Dobra, ja mam jednego. Mam jednego. Ale hedzika dostał porządnego. Popamiętam je jeszcze, no. Faktycznie.
300 metrów. O nie, to on! To jest ten, który mnie... To ten, którego chciałem wcześniej zaatakować. To on. O nie, kurde, on też ma przystawkę. Ej, przerąbane mam. Okropnie. Te, on się z kimś leje. Ała, ty, on mnie bije. No bije, bije, ale... O nie, on tu idzie przystawką! On ma przystawkę, mam przerąbane. Kurde, za mną jest.
Cześć, Waleria. Pamiętasz, jak oskarżałam ciebie i przyjaciół, że chcecie zniszczyć świat, a ty przewracałaś oczami?
Cicho bądź.
Mówiłaś coś w stylu cicho, dorośli rozmawiają.
O, dziękuję bardzo!
To były czasy. W sumie to nie wiem, czemu o tym myślę.
A co to?
Może przez to, że otworzyłaś puszkę?
15 sekund się chleje. Znaczy pije.
Nie zostawiam tej wiadomości, bo się chełpię. Serio.
Chełpię.
Zamierzam to zrobić osobiście. Ale no, więc to już chyba czas na mnie.
Dziękuję bardzo.
Mając te wszystkie swoje koneksje, pewnie już to wiesz, ale puszka Pandory to część czegoś większego.
Ale patrzcie, ja mam mityka! Ja mam mityka!
I mam wrażenie, że też jestem tego częścią.
Ja mam mityka.
Nie wiem, dokąd idę i kiedy znów się zobaczymy.
Co ona tam gada? W sumie to, co ona gada, może być ważne.
Więc jeśli się żegnamy, to miło było być twoją siostrą.
I jest ważne.
I szczerze mówiąc, jeszcze milej twoją Nemezis.
Dwóch graczy chyba.
Dbaj o siebie. Pozdrowienia od Niszy.
Dobra. Okej, tego rozwaliłem. Też rozwaliłem. O, ja mam mityka! Od karabinu nie mam ammo! Łe. No więcej miejscówek już teraz w tym meczu nie odwiedza. A tak w dodatku mam 14 killi. Lol. Dużo. Takie chcę jakieś ammo od karabinu, bo potrzebuję. O, dobra, gracz tu jest. Może od niego zbiorę. To jest myśl. Od niego sobie zbiorę. O! Jezus Maria! Dobra, będzie tak łatwo. XD. Dobra, on ma legendę! On miał legendarną pompę. Legendarną. Ja, on legendę ma. On ma legendę. A, fajnie. Fajnie, fajnie. Ma legendę. Ej, co jest? Ja mogę tym samochodem jeździć.
Ja mogę takim samochodem jeździć! Co to jest? Co to jest za samochód? Ja się pytam, jak on wygląda w ogóle? Co to za samochód? Patologia. Ale nie ukrywam, fajny nawet. Nawet fajny. A dobra, ja do tego zrzutu idę. Top 10 jest. O Jezu. Trzy takie same pompy, no zarąbiście. Trzy takie same pompy, brawo. Po co mi triple pomp? No bez kitu, nie? No właśnie. Bo tam, a nie, tam już byłem. Tam już tego tamtego typka zabiłem. A co to za most? Co to za most? Serio? Ja muszę tutaj wejść? W jaki sposób? A, od czego jest zrzut? Gdzie ja muszę wylądować? Tutaj. A, no właśnie. I to pewnie dzięki zrzutowi miałem tutaj wylądować. Dobra, już się bałem, że na ziemię wyląduję i to by było złe. Ej, gdzie mój samochód? A, tam jest! Tam go przeteleportowało. No, tutaj go przeteleportowało. A kolejny zrzut! Patrzcie, kolejny zrzut tam ląduje. A, jestem po... O, kurde! A nie, bo ja mam mityka. No po co ja mam wziąć legendę, skoro mam mityka? Dobra, dobra. Myliłem się, jednak wezmę legendę. Tylko kurde, ten mityk ma tak tutaj leżeć? Ktoś go zaraz weźmie. Ale sobie go teraz poniszczyły. O, to już mi się zniszczyło. Jedna... O, to są trzy, no i to ja rozumiem. Tam to była jedna potka, nie? Ej, mam 16 kili! Zaraz, zaraz pobiję swój własny rekord. Zaraz swój rekord pobiję. Dobra, gdzie jest jakiś gracz? No niedługo swój rekord pobiję, jeśli tak dalej. Jeszcze jeden kill, jeszcze dwa kile i pobiję swój rekord. Jeszcze dwa kile. Jeszcze dwa kile. Gdzie są ludzie? No, pewnie tam. <laughs> XD. O, dobra, dobra, jest jeden. Jest jeden ludź.
No nie! No obydwaj się zabiliśmy! No jak? No i teraz ich dwóch zostało. No nie, no ja. Serio? Ech, kurczę. Myślałem, że będę miał pierwsze miejsce chociaż. Zawsze w wszystkich sezonach jako pierwszy miałem pierwsze miejsce, a teraz ja nawet drugiego nie mogę zdobyć. Dobra, tutaj jest jakaś muzyczka Marshmello. Muszę ją sprawdzić. To to? Nie, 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 nie. To tak, to jest to. Nie, że się rozkręca. O, zarąbisty mix. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.